A Budapesztów para? Jaka cena? Zależy. dwadzieścia złotych, piętnaście złotych para, zależy. Jak są ładne, ładne widać, że szyjki tylko mają wianki, a ogonki i skrzydełka czyste, białe. A para tych winerków y, młodych, tych kosmatych, jaka cena?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych, tak?
Tak.
Cena do worka nie idzie, tak?
Oczywiście.
Oczywiście, cena <laughs> mówi do worka nie idzie. Ładne kosmy, bieluteńkie.
Co tam szukasz, mistrzu? Nic?
Prawda czy fałsz? Co to jest?
A później nie ma, nie ma...
No, samiczka
Oszustwo będzie czy prawda, kurwa, panie? Ile takie?
Dwie dyszki.
Nie, to przy Dychę dam i bierę.
A ile dajesz? Tobie.
O, proszę bardzo, dwie dyszki, dychę pan sprzedaje w Radomiu. <coughs> Ceny są do negocjacji.
Mam nadzieję,
A para tych rysi ile? Proszę pana?
Cztery dyszki.
czterdzieści złotych. Ale z panem można negocjować.
Tak, oczywiście.
Z panem można negocjować.
Pan nie kłamie. Ja będę...
A te siwe to są po ile, te młodziaki?
Po piątce.
Po piątce. Ale bez obrączek chyba, tak?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
I z obrączkami i bez.
A to będzie trochę taniej będzie.
To będzie trochę taniej, pan mówi. Po piątce, ale będzie trochę taniej, który bez obrączki.
To by było jakby jeszcze jeden był, nie? To jakby patrzy, jakby miał zeza, to by patrzył na i drugiego gołębia na oko, a tego by wziął, tak?
A takie pawiki to ile młode?
dwadzieścia złotych za parę.
dwadzieścia złotych za dwa te pawiki.
Tak.
A krakuski?
Tak samo.
Po dwadzieścia złotych za, panę, za parę.
Tak.
Cena do worka nie idzie, tak?
Nie idzie, tak.
Cena do worka nie idzie.
Teraz w modzie.
Ej, o wiedeńskie, ja pan powiem, pytają się, chyba z pięć osób się pytało. Jak pan chce, niech pan obejrzy film, bo film nam napisze coś. Te to są yy, deresze chyba.
Deresze.
O, no. Ja się spytam zaraz, włączę kamerę. Te wiedeńskie po ile są? Jaka cena?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych. Te młodziaczki. A deresze?
Też sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych za dwa. Cena do...
Uzgodnienia.
Cena do uzgodnienia, pan mówi. Bardzo fajne.
Ile takie karpiaszki? Widzę, że jasny jest tutaj i perłowy. Takie dwa. Po pięćdziesiąt złotych. Ale cena do negocjacji?
Daję.
Cenę pan mówi do negocjacji w Radomiu.
Co jej dać? Marcepanu?
Ale to są wylociki, nie? Tak. Perłowy i jasny. Takie krymeczki dwa. Jaka cena?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych. Ładne łapcie.
Proszę.
I cena do worka nie idzie?
Nie idzie.
Nie, cena do worka w Radomiu nie idzie.
A to nie wiem to kolego. Tadek, po ile to zrobiłem?
Ile takie żałobniki?
trzydzieści złotych parka.
trzydzieści złotych para. Cena?
No trzy dyszki parka.
Trzy dyszki, ale do negocjacji?
No.
Można negocjować, pan mówi.
To nie mnie, a
Takie młodziaczki, ile białogonki?
dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych. Bardzo tanio, dwadzieścia pięć złotych, fajne białogonki. Cena do negocjacji. Lekkiej, bo tutaj nie widać, nie ma za co.
Nie ma z czego.
Nie ma z czego.
Nie ma z czego.
Wychować to jest...
Właśnie.
Para takich srok to ile kosztuje? dwieście pięćdziesiąt złotych, tak? Cena? Negocjować można cenę? Można, tak? Można negocjować cenę, pan mówi.
Cena do wora nie idzie.
Proszę bardzo. Cena do worka, pan mówi, nie idzie, w Radomiu się negocjuje ceny. To wyszwance siwe kosmate, jaka cena tych młodych?
To, to są bociany.
Bociany, kurde, ja mówię, patrzę na te bociany, sorry. Ile? sześćdziesiąt złotych para tych bocianów, cza-, e, siwych kosmatek z obrączkami, fajne młodziaki. I cena do negocjacji, tak? Do negocjacji lekkiej. To są maślaki perłowe, jeśli się nie mylę, tak? Para ile? sześćdziesiąt złotych. I też cena do worka nie idzie.
No to niedziela, no to jest. Nie, to ten chłop.
Milion procent leżnej i samiczka.
Samiczka. sto dwadzieścia złotych, no stówę muszę wziąć. Ale zobacz, kurwa. Nawet dwieście pięćdziesiąt.
Dobrze robić, dobrze kamerować. Dzięki. Jaka cena tych młodziaków?
Jak wszystkie po dwie dychy.
Po dwadzieścia złotych wszystkie. I tutaj te karpiaczki, pasiaczki.
No zależy, jak wszystkie też po dwie dychy, nie?
Też po dwie dychy, jeżeli są wszystkie.
Jak to po cztery, pięć dych, nie?
Jeżeli są wszystkie. Wszystkie są wyloty, widać wyloty. Cena do negocjacji lekkiej. To już w zasadzie nie ma z czego.
Po dwie dychy to na pewno już nie.
Po dwie dychy już nie, ale wszystko fajne.
Tego się drze.
Sztuka. No kur... Czego się drę?
Już mówiłem.
Już?
Po dwadzieścia złotych wszystkie, jeżeli hurtem. Takie młodziaki.
Tam jest taki łap.
Ale te łapciate, proszę pana, to są droższe na pewno. Te łapciate po, po czterdzieści złotych te łapciate, te kosmate po cztery dychy młodziaki.
Bo nie utrzymał.
Natomiast gładkie, wszystko yy, bez, bez kosmów, po dwadzieścia złotych młode.
Kiedy opiję, kurwa, to nawet po łby będą strzelać. Dwa lata temu się opiłem, kurwa, z bratem jechałem. Stałem, mówię, kurwa, w lesie. Rwałem łby, kurwa, tego trzaskało.
<clears throat> Te wyszwanczyki czerwone, proszę pana, te wyszwanczyki czerwone, jaka cena?
A to nie moje, nie moje.
Nie wiem, a, a tamtego.
O, to, to jest właściciel. Wyśpanca.
To nie moje, ja tylko tu siedziałem.
A,
O! A czyje?
Nie wiem.
To, to jaki...
może tamtego pana.
O!
Ganiaj, o.
Wy...
O, to.
Wyszwanczyki czerwone,
Wyśpanczyki!
Namiar robi, namiar.
Jak wszystkie po dwie dyszki.
po dwie dyszki wszystkie. I Budapeszty wyszwanczyki po dwie dyszki.
Namiar no.
Ty, słuchaj. Teraz to... Ty, jak na końcu, jak na
Tam jakiś pary jest?
To oglądał, kurwa.
końcu.
Te żółte Budapeszty jaka cena?
Cztery dychy, kurwa.
Cztery dychy. Cena do negocjacji.
Negocjacji. Panie Andrzej, dawaj pan, rozumiesz, kurwa, trzy dychy i zabieraj pan.
Cena do worka nie idzie.
No.
A te bociany kosmate to ile? Ile? Przepraszam, nie słyszę. Po pięćdziesiąt złotych. Po pięćdziesiąt złotych. Para, e, czy do negocjacji cena? Tak jest, cena do negocjacji w Radomiu jest.
A bocianki takie para? pięćdziesiąt złotych para. Cena do negocjacji. Tak jest. I bociany siwe też po pięćdziesiąt złotych, tak? Po trzy dychy sztuka. Te są akurat po trzy dychy. Też z łapciami. Cena do negocjacji. A te pasiaczki koroniate para ile?
Cztery dychy.
Cztery, cztery dyszki, tak? Cena do negocjacji? Do negocjacji, tak, tak jest pan mówi.
Widzisz pan, co się dzieje.
Już. Dziękuję panu bardzo. Można te tam nagrać, czy nie bardzo?
Daj tego pana.
Mógłby się telefon popsuć.
Dobra, dziękuję panu bardzo. Dzień dobry, panie Wiesiu. Dobra, koniec nagrywania.